Ej widzu, taka kosa jest do wygrania. Wystarczy wpłacić 10 zł z kodem Szymonekk na casestorm.pro. Zapraszam. Witam, witam serdecznie w nowym odcinku i również pierwszym odcinku ze strony Case Storm. Przypominam na starcie, abyście widzowie używali mojego kodu, czyli kodu Szymonekk. Zapraszam serdecznie. Dzisiaj, no, spróbuję was tak oprowadzić po stronie, tak? Również siebie. Spróbujemy coś otworzyć, przyszpącimy coś. No są tu bardzo fajne skrzynki, na przykład Bombardiro Crocodilo, więc zobaczymy, co tutaj odda. Zachęcam do obejrzenia całego filmu, oczywiście zostaw lajka i suba, no i zobaczmy, co te cudo tutaj sypnie, tak? Jest za 5 zł. Spróbujmy, potestujmy skrzyneczki, zobaczymy, jak to sypnie. Również zapraszam na Discorda, bo trwa giveaway, więc można sobie wygrać fajny item. Zapraszam. Złotóweczka niestety nam nie dało, spróbujmy jeszcze raz za piątkę. Tutaj jest też fajny tryb, na przykład Jokera. I on nam fajnie może podkręcić skrzynkę, więc myślę, że trzeba będzie to przetestować w swoim czasie oczywiście. Spróbujmy dwie. Spróbujmy dwie, dostajemy też punkty i za te punkty możemy wymienić. Ale myślę, że to w końcu w którymś odcinku nastąpi. Jak trochę będziemy mieli tych punkcików więcej, no bo 240 możemy mieć więcej, tak? Możemy mieć więcej, więc na spokojnie zobaczymy, spróbujemy. Może coś się uda tam zrobić. No jak na razie profitu mocnego nie dostaliśmy. 15 zł za 3 skrzynki. Emeczka, emeczka. Okej, 4. No po prostu spróbujmy robić profit, tak? Spróbujmy robić profit. Może nam się uda, tak? Kolejna pompka. Czy to będzie profit? 11, bliżej niż dalej. Level również prawie wbiliśmy. Dobra, spróbujmy ostatni raz 3 i spróbujmy tego Jokera. Pokażę wam też, o co chodzi, bo niektórzy może nie wiedzą, jak to działa. 17 zł, czyli mamy w końcu profit. W końcu mamy profit i 17 poziom biliśmy. Joker. Jak widzimy, skrzynka zamienia się mocno. 204 zł nagle, ale mamy bardzo fajne procenty, ponieważ tutaj jeden, no wszystko jest praktycznie równe, tak? W sumie nie praktycznie, tylko jest równe. I spróbujemy, może coś trafimy. Zacznijmy na spokojnie od jednej, 68 zł. Więc spróbujmy, tak? Jest! Stój! Nie, no dobra. Już myślałem, kosę. No jakby kosę dało, byłby bardzo... No byłoby przyjemnie, ale niestety nam jej nie dało. Spróbujmy dwie. Emeczka? Nie, taki gloczek, niestety to jest 18. Ale w końcu sprofitujemy. Ja to wiem, że w końcu nam się uda. MP7 to wątpię, niestety 18. Dobra, trzy skrzynki, trzy skrzynki, 204 zł. Zobaczmy, zobaczmy, czy nam się tutaj uda. Czy nam się tutaj uda coś wygrać.
Okej, 51 zł. Sprzedam sobie te tańsze. Droższe na razie zostawię. No jak na razie coś tam, coś tam. No nie, no jak to nie jest to coś, to nie jest to coś. Dobra. Żeby był profit, trzeba próbować, trzeba próbować, spróbujmy może takiej. Może spróbujmy takiej. I myślę, że tutaj od razu przejdziemy. Jaka to jest MK? Za 300 zł, a skrzynka za tyle. Jak my to podkręcimy, będzie za stówkę. Okej. Kurde, no ma to niby sens poniekąd. No dobra, spróbujmy. Spróbujmy zrobić profit, tak? Spróbujmy. Nie bójmy się, nie bójmy się. Powinno się to udać, tak? 15, 32. No. Niestety to nie jest profit. Niestety. Stój, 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 stój. Pięknie. Emeczka, daj, dawaj Factory New. Nie, field tested. Uuu, la la. Emeczkę sobie zostawiamy field tested. I ciekawe mnie, kiedy tutaj się pojawimy, no bo jak widzicie, na tej stronie są najlepsze dropy. I mam nadzieję, że tutaj się pojawimy, no bo drop był wyśmienity, tak? Leci Digielek, stój, stój, stój. Oj, Digielek Factory New, Factory New, daj Factory New, daj Factory New, daj Factory New. Dziękuję, witam. 500 zł, dobra, no ta skrzynka już fajnie profituje. Czy chcemy 3? Chcemy. 317. I myślę, że to może być fajny, solidny profit. Kałaszek będzie profit na pewno. I ten skaucik będzie, czy nie będzie? Czy Factory New? A, i 216, no profitem to niestety nie, ale nie ma wielkiej straty, nie ma wielkiej straty. Trzeba tutaj na spokojnie to rozegrać. Możemy spróbować może coś droższego za 63 zł. Ważne, aby był profit. No tutaj skiny są potężne. Jeśli włączymy... Uuu, 314. Kurde, na takie kosy dropnąć. Dobra, spróbujmy na razie defaultowo. Spróbujmy defaultowo. Zobaczymy, jak to oddaje. Dobra, emeczka, emeczka. Hyperbeastik. Jest to fajne, jest to fajne na pewno. Uuu, 134. Piękny profit, fajnie. Ty, no fajnie tutaj rzuca. Kolejny kałaszek. Ty, stówka, profit. Dobra, po jednej, dopóki profitu nie będzie. Po jednej, na spok... Jest! Stój, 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 stój! Nie gadaj. <laughs> 1400, pięknie. No i witam. 1426 zł. I człowieku, i co ty chcesz więcej? I co ty chcesz więcej? Piękna kosa, piękna kosa. To mi się podoba, to mi się podoba. O to chodzi, o to chodzi. Pięknie, pięknie. To mi się właśnie podoba, to mi się podoba. Dobra, podkręćmy, podkręćmy, bo ta skrzynka ma olbrzymi... Dobra, od razu, od razu 3. Tu jest potencjał. Ja czuję tutaj, że naprawdę można przyszpącić. MK, jest fajna MK. Gloczek z 5 dych. Z 300 zł?
O Jezu, co ja w ogóle mówię? Żartowałem, żartowałem. Myślę, że proficik jakiś na pewno. Proficik na pewno, sama kosa, nie? Fajnie. Nie chcę tych itemów sprzedawać. Dobra, próbujmy. 1000 zł, uwaga. Trzy skrzynki, jedna kosa, jedna kosa, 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 o jest. Oj, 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 oj. Karamba, 100, dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, spróbujmy, spróbujmy. Stój, stój, nie, nie, aj, dupa. No, na tej skrzynce ewidentnie to nie, ewidentnie tutaj bardziej defaultowo, szkoda, szkoda, szkoda. Ale spokojnie, spokojnie, tak. Praktyka czyni mistrza, my na razie tutaj się doedukować musimy. Na spokojnie, może SSG spróbujmy, same SSG, co tutaj mamy za skiny w ogóle? Za złotówkę za 38, to 24 kosztuje, jakbym tutaj podkręcił 300, ojeju. Ej, dobra, ale 300, no ale w sumie tylko dwa skiny, takie mocne profity są. Ale jak procenty są takie same, czy nie zaryzykować? Trzy skrzynki? Dawaj za tysiaka, na hita. Jedno drogie. O Jezu, to nie jest drogie. O matko. O jest. 200 zł. Oj, oj, oj. To był błąd. To był wielki błąd. Default. Defaultowo tutaj ewidentnie. O, stój, stój, kurde. Jakby tak dało, to by było sympatycznie. Naprawdę sympatycznie by było. To by było szapoba, nie? Stój. Nie, SSG ewidentnie. A może? Widzowie, zapraszam was oczywiście na tą stronę i możecie znać, jaką skrzynkę otworzyć. Może macie i wy jakąś propozycję. Spróbujmy to. Fajnie wygląda. Co my tu mamy? Okej. Jak tak? Ty, 190? 190 dajemy. 190 to tu parę skinków jest, co może oddać. No, spróbujmy, spróbujmy. Spróbujmy, może da, może da. Dobra. Powoli, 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 tak. Stój, stój, stój. Jeden skin, jedna kosa, jedna kosa. Ej, ale to... Ja nawet tu kosy nie widzę, co jest? Przecież to są takie same procenty. Nie no. Ta ewidentnie nas nie lubi. Spróbujmy coś innego. Ewidentnie nas nie lubi. O, to są skrzynki z CSK. Pewnie nagramy jeden odcinek albo parę, że potestujemy te skrzynki. Zobaczymy, co tutaj odda. No dobra. Spróbujmy może na zakończenie, powiedzmy, tego odcinka coś takiego naprawdę mocnego, jakiś taki bęgierek tak zwany, ale skrzynka z samymi glokami mnie ciekawi. Fejdzik. A ile jakbyśmy chcieli podkręcić? 200. Jedna. Próbujmy.
Tragicznie dało. No, złotówka, niestety, szkoda. Powoli. I idź, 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 idź. Nie no, milimetry. Jeszcze raz. Tak milimetry, tak milimetrowo dało. Nie no. Ewidentnie trzeba wrócić. Ewidentnie trzeba wrócić i spróbować tych skrzynek. Bo tutaj dostaniemy też punkty, tak? Może znowu da nam kosa. Czy już tu się pojawiliśmy? Nie, bo to nie ta skrzynka. 2 złote, szkoda. Powoli, powoli. No tej żeśmy nie otwierali, to żeśmy pominęli. I... Czy to jest drogie? O, to jest pytanie. 600 zł. Dziękuję. Otwórz ponownie. 600 zł, fajnie, razy 6. Stój, stój. O Jezu, ta MK pewnie taka droga była. Ej, tu nie ma wcale dużo skinów. No dobra, czyżbyśmy odkryli cudo? 400, tak? 400. No to się nie zwróci nam. A chociaż, kurde? No tak 50-50 mamy. Więc na taką połowę, że da. Dobra, jedna nie zaszkodzi. Próbujmy, jedno, jedno, spróbujmy. Okej, taki kałach. Proszę, minimal wear, minimal wear, minimal wear, minimal wear. Jest! 1045. No i otworzenie się zwróciło, dlatego próbujemy jeszcze raz. <laughs> Haha, oczywiście, że jeszcze raz. Idź, idź, stój, stój, proszę, nie gadaj, że minimal wear, proszę, będzie taki profit. Dawaj, minimal wear, zrób to. Aj, field tested, ale zwrotka jest. Ważne, że jest zwrotka, to mi się podoba. No i mam nadzieję, że tutaj się pojawimy, tak? Mam nadzieję, że się tutaj pojawimy, bo ładnie przyszpąciliśmy. Ta skrzynka fajnie dała. Osobiście nie wiem, czy w ekwipunku się podliczają skiny i czy będzie widać, ile mamy tutaj pieniążka. No i kurde, nie widzę, żeby się to podliczało. Ale tutaj jest 1000, to mamy z 3, 4, 5, 6, no 6 koła mamy. Jest minusik, ale nie ma tragedii. Na spokojnie, na spokojnie i coś na pewno przyszpęcimy. Ja dziękuję za obejrzenie tego materiału. Przypominam, używajcie kodu Szymonekk na stronie. Na następny film zapraszam oczywiście. Hej!